Marian!
Pierwsza piłka już nie zagrałem. Kryj, dziewiątkę. Dziewiątkę od strony bramki! Nie rozumiesz sobie, przecież już stracili bramkę.
Brawo, Daria! Maria, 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 ja przyjemy cały czas, żeby tutaj nie było tak.
Masz kryć od strony bramki, stajesz z drugiej strony, jest aut, przyglądasz się dziewczyna strzela bramkę.
Marianek, od razu, od razu, Jagoda to samo. Tak, tylko nie na raz.
Narysuj sobie boisko, Bardzo.
Tak, zobacz, masz piłę, tak, jedź. Tak.
Bramkarz nie śpi, to już trzeba wybiec, jak była piłka i złapać.
Jagoda, Jagoda, weź to. Zo- Maria, nie, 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 Maria, zostań.
Robimy w ten sposób. Podchodzisz, stoisz, przyglądasz się. Mówię ci, kryjemy od strony bramki, tak? Czyli ty jesteś od strony bramki. Stoisz, przyglądasz się, dziewczyna strzela.
Maria, Maria.
Lepiej nie zaatakować.
Marcel, uważaj na strzał!
Uwaga!
Wyjdź z tej bramki trochę!
Wyjdź przed tą dziewczynę! Dawaj, jedziemy, ho!
Pierwsza, pierwsza, zabij
Dawaj,
Olek, idziesz!
to.
Idź, Olek, do przodu!
Piłkę trzeba obserwować.
Idź! Idź do przodu! Nie stój obok niego! Idź do przodu! Wolne pole wejdź!
Na stojąco! Patryk! Nie ma na stojąco nic! Nic nie ma za darmo! I do przodu! O! O! Nie ma podania! Czeka kolega!
Nie daj, Kuba, nie daj!
Kolega czeka na pasa przed siebie! Nie spuszczaj głowy, wiatr jest, uwaga!
Marysia, dawaj do siebie.
Daleko ustaw sobie, Marcel. Do boku! Tak, o!
Zuzia, wyprzedź go! Tak!
Oj, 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 oj!
Piła, piła!
Dawaj, atak!
Pamiętaj, gdzie leży!
Atak! Nie podskakuj! Dawaj! Co ty robisz? Au! Jedziemy.
Pauza, pauza,
Jedź nią! Jedź! O Boże!
Olek, do przodu!
Co ty robisz, Kuba?
Piła chodzi!
Nie na raz.
Jedź!
Ojej, ojej!
No i już gol.
Co ty robisz? Piłkę masz przyjąć do pustej bramki pobiec, a nie strzelać z połowy boiska.
Dobrze, dobrze, super akcja, dziewczyny, dawaj Daria do siebie! Daria do siebie! Marian!
Dawaj, wyprzedzamy. Tak, podskakujemy.
Uderz! Tak.
Daj! Za późno.
Tak.
Za późno, Olek!
Wracamy, wracamy! Dawaj, Groszek! Groszek, dawaj do siebie na pozycję!
Co ty robisz?
Groszek, zobacz, nie macie.
Musisz szybciej podawać. Nie!
Gdzie jest lewoskrzydłowy? Tak, dawaj, biegnie, dawaj!
Olek, wchodź w bramkę! Do przodu!
Walka! Nie stój, nie przyglądaj się. A brawo! Szybciej, Olek, podaniem, jest wszystko fajnie, tylko szybciej podanie. Za wysoko! Za wysoko! Winio!
Cofać się!
Piłka, dobra. Nie na raz, hop! Tak, jedź!
Marian! Marian, do piłki!
No jedź sobie! Hop! Tak! Jedziemy! Ale nie odwracaj się, nie na raz, koziołek. Hop! Atak! Atak!
Maria!
Jedziemy!
Maria! Maria, lepiej głową albo przyjmij sobie na bramkę.
Wchodzimy w piłkę! Dobra, chodź, chodź, chodź. Daj mu, daj mu, tak. Pierwsza! Tak, pierwsza! I wyprzedzamy! Patryk, stanąłeś, zawahałeś. Jedziemy, odbiór! Dawaj, dawaj!
Nie przerywaj! Graj!
Tak. Hop, super, dawaj. Dawaj, koziołek. Hop! Nie odwracaj się.
Ale nie jest, włóż głowę, nie bój się, Daria.
Już ją kryjemy.
Rzuć ją teraz szybciej.
Halo, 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 halo. Na środku boiska odbiór, zmiana.
Tak.
Bramka, bramka wpadnie, a pan się na mnie popatrzy.
Dawaj, dawaj tutaj biesiada.
Dawaj!
Biesiada, ale to musi być twoja piłka.
Dawaj, dawaj, odetnij skrzydło!
Bierz ją!
Dawaj!
Dawaj!
Aj, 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 aj.
Kuba, walcz do końca! Walcz, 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 walcz!
Hop. Ej, obudź się, koziołek.
Podaj, podaj. Tak.
Hop! Dawaj, zabieraj się. No i graj Patryka szybciej! Dawaj! Zmiana, Kuba Brzeski! Uderz! Brawo! Zmiana na prawe skrzydło. Dawaj, Jasiek, chodź, Kuba.
Jedziemy, jedziemy, pressing! Patryk, lewa strona! O!
Jakieś ten, równo mają, nie wiem, sześć sześć, czy trzy trzy?
Dawaj, pierwsza, o! Patryk, więcej pracy!
Chyba trzy trzy.
Winio, kryj się. Dawaj, dawaj! Wygraj coś! O! Dawaj! Dawaj. Szybciej gramy podaniem! Albo Patryk!
Dalej, dalej pod bramkę, do kogo ma podać?
Patryk, do boku zejdź! Zejdź do boku!
Olek, strzał.
Jasiek, jedź!
Strzel.
Do przodu!
Dobrze. Jest! Ha! Mówiłem? <laughs>
Jedziemy!
Gwardia!
Uważaj na czas. Jedziemy, dawaj Bartosz! Dawaj, dawaj! Podejdź, podejdź Olek, dawaj! O! O! Brawo, dawaj!
Nie daj grać! Dalej!
Brawo, mamy out, dawaj, jedziemy!
Do Patryka!
O! Nie, o! Nakład, gramy! Super, ustawienie! Pierwsza! Dobra, mamy out, spokojnie, pierwsza Marcel, bardzo dobrze. Tu do przodu, przesuwaj się do wysokości sędziego, tam, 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 Bartek, tam. Daj mu, o, i kiwaj ją.
Uważaj!
A nie przyglądaj się. Zostaw, zostaw Jaśkowi. Do przodu.
I to samo, tylko do przodu. Do przodu.
Jedziemy, jedziemy. O, dawaj. O. Ajajaj, przyjmujemy piłeczkę najpierw. Dobra, dawaj Winio. Winio, bramka! Do pola karnego i jedziemy. Dawaj, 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 dawaj Bartuś. Skaczemy. Skaczemy, nie obserwujemy piłki. Nie z tej strony. O! Marcel, nie przyglądaj się, super, pomoc.
Marcel!
Tak, brawo Maria!
Patryk, grasz na lewej stronie. Okej? Wejdź do środka, wejdź do środka, bo jesteś niepotrzebny. Dawaj, wyprzedź!
To!
Dawaj, dawaj, wyprzedzamy! Gramy out, jedziemy. Julka, kryj. Graj z Patrykiem. Dawaj, Patryk, o! Wyprzedź! Uderzanie! Ajajaj, spóźniłeś się, Olek. O! Super, jedź, jedź! O! Za krótko, za obrońców, pierwsza. Tak, dawaj!
Brawo, brawo Marcel, super było! Rzucamy, wejdź tam Olek! Olek w pole karne, go! Dawaj! Nie na raz! Dawaj, Winio!
Wracać.
Wracamy!
Wracamy!
Rzucaj!
Jasiek, tak!
Dobrze, Jasiu, dobrze!
Brawo, dawaj, dawaj Olek, zastaw! Jedzie!
Idziesz!
Nie ma podania!
O Jezu, znowu coś.
Patryk!
Znowu w kolano.
Patryk! Gramy! Odbiór! Odbiór, tak jest! Patryk! Jak on biegnie po lewej stronie, zejdź do środka, nie stoisz i mu przeszkadza.
Dawaj, dawaj, do przodu tam!
Nie ma krycia! Marcel, zostaw to! O!
I do przodu, chłopaki!
O! Nie rób tego!
Uderz to!
Marcel, co ja...
Nie daj jej strzelić!
Ludzie czekają! Ludzie czekają, a ty kiwasz! Mocniej!
Walcz, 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 walcz! Dobrze, graj dalej, nie przestawaj!
Nasza.
Żyjemy! Przeszkadzaj mi. O, prowadzenie! Szybciej!
Ale nie śpimy, panowie!
Dawaj, dawaj! Za wolno! Bartuś!
Brawo! Dobrze.
Panie sędzio! Halo! Gwizdek wyraźny!
Zuzia? Chodź mi do mnie.
Druga piłka, Patryk, obudź się! Do, do siatki, do siatki! Szybciutko! Dawaj, Patryk, pamiętaj, że kasę. Próbuj, próbuj! Próbuj, nie bój się!
Walcz z nią, nie daj... Co się boisz? Ruszaj!
Nikogo, dokładna piłka między obrońców. Jedziemy! Patryk, lewa strona! O, Winio! Mamy out. Dawaj, dawaj, dawaj.
Olek do przodu!
O, kręć! A, o! A!
Olek do środka!
Brawo! Olek w pole karne, mocny przód!
Wchodź w pole karne, Olek!
O! No! Brawo! Nie na raz, nie na raz, czekaj! Dawaj, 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 Olek na nią, dawaj!
Dajesz, zabierz, zabierz, Olek!
Ej, patrzymy!
Dobra, zostań!
Brawo, super, Daniel! Na prawo, jest Olek!
I, i, i gazem!
Tak, zabieraj się! O!
Zeszła.
Patryk! Przeszkadzacie sobie! Bramkarz! Bramkarz!
Dawaj, dawaj, jedź nią. Walka, nie nara, ho, czas. Ho!
Ładnie.
Ho!
I idziesz, Olek, do przodu. Idziesz, bo nie ma komu podać.
Ho!
Idziesz do przodu.
Brawo! Graj, Olka, szybciej!
W pole karne szybciej.
Dawaj, walka! Olek, walka!
Nie odwracaj się.
Dawaj, dawaj, Bartek! Hop! A to trzeba biec, a nie odwracać się. Chodź, Bartuś! Bartuś, brawo! Dawaj, Benio. Dawaj, zasuwaj, na prawe skrzydło. Super, mocna piłka! Wchodzimy! Dawaj, Benio! Super, hop! Brawo! Mocne, mocne! Mocno!
Znowu róg.
Patryk, dalej od bramki trochę! O! Żyj! Faul! Karny!
O.
Patryk!
Kurwa, znowu.
Brawo, Olek! Do końca! Super!
Rozwalą mu to kolano do końca.
Uwaga, patrzymy na piłeczkę. Brawo, Oluś! Super! Patryk! Karnego strzelasz! Ustaw sobie piłkę tak, jak potrzebujesz. Od kiedy jest stąd karny? Panie sędzio, pan jest pewny? Dobra, już, już, praca, praca! Brawo, Oluś, nie wracaj się. O. Dawaj, dawaj, przesuwaj, Benio.
Dokładna piłka, dziewczyny!
Twarzą do piłki wszyscy. Uważaj, Jasiek, nie może piłka przejść.
Dawaj, dawaj, Marian, jedź teraz, jedź, bo to przejdzie.
O! Brawo! Przesuwaj! Ma... Patryk, nie ma ciebie na lewej stronie! Zasłon! Chodź!
Dawaj, dawaj, druga strona!
Dawaj, dawaj, Jasiek.
Marian!
Patryk, nie grasz na środku, tylko grasz na lewej! Patryk!
Do ziemi, do ziemi piłka, tak, jedź.
Dawaj, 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 Jasiu, Jasiu.
Tak.
Jedziesz, Jasiu. Której?
Sam. Wyprzedź.
Idziesz! Olek, walcz!
Oj, nie wyciągaj nogi.
Daria! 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 Jesteś naprzeciwko bramki, to przyjmij
Kurwa.
Piłka.
Przepraszam. Znowu będę musiał wyciąć.
Czas się skończył, panie sędzio. Spokojnie.
A myśmy strzeliliśmy gola teraz, jak robiłam ten, czy nam strzelono?
I do przodu, ho! Nie przyjmuj. Koniec. Jedziemy.
Ja już nie wiem. Znaczy strzelali, tak, strzelali, karny był.
O.